W ciąży możemy wykonywać szczepienia. Są to najczęściej szczepienia zalecane przez Instytut Zdrowia. Jest to szczepienie przeciwko grypie, którą możemy wykonać w każdym trymestrze, i szczepienia przeciwko krztuścowi oraz RSV. Te dwa ostatnie wykonujemy po 26 tygodniu ciąży i maksymalnie należy je wykonać do 36 tygodnia ciąży. Są one o tyle ważne, iż przeciwciała, które wytworzy matka, przechodzą przez łożysko do płodu i on rodzi się mając je i jest w ten sposób chroniony w okresie, kiedy jest największe zagrożenie dla dziecka infekcjami tymi wyżej wymienionymi chorobami.